Hejka wszystkim, na moim kanale nazywam się Julcia 730 i dzisiaj drugi odcinek z serii Minecraft. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić żelazne, jakby to powiedzieć, żelazne i niezniszczalne zbroje oraz bronie. Wiem, zrymowało się. Pokażę Wam też, jakie to ma różnice. Dobrze, nie przedłużając, tak jak zwykle zaczynajmy. Ja, jeśli pozwolicie, wyłączę kamerkę, ponieważ bardzo mi przeszkadza, a przyciski mam właśnie z lewej strony, i kiedy właśnie naciskam przyciski, to palcem zasłania mi się kamerka, więc ja wyłączę kamerkę i zaraz wracam. Jestem i tak jak mówiłam, dzisiaj pokażę, jak robić te zbroje i daną rzecz. Dobrze. Klikamy tego kilofa. Tak, tego kilofa. W poprzednim odcinku mieliście napisane, jak ten kilof się nazywa, ale dla przypomnienia, jeśli ktoś go jeszcze nie ma, nazywa się MCP Master. Dobrze, bierzemy i item i pokażę Wam teraz, jak zrobić właśnie tą broń albo tą zbroję. Zacznijmy od zbroi albo od broni, to już. I wybieram sobie miecz i jak widzicie, tutaj jest taki guzik. Ten guzik oznacza, żeby wszystko było na ostateczny level, czyli setny. I klikam i teraz mam wszystko zaznaczone. Klikam Add i mam takie coś właśnie stworzone. Pokażę Wam teraz później oczywiście, jak będzie jeszcze druga broń, jak to działa pomiędzy tym żelaznym, można tak to nazywać, a pomiędzy tym oficjalnym, niepodrobionym. Dobrze, klikamy kilofa i robimy jeszcze, tutaj klikamy i wybieramy sobie zbroję. Ja wybieram sobie tą, add, wybieram sobie to. I tak jak mówiłam, wszystko mamy zaznaczone, klikamy ten tutaj przycisk. Add. No i jeszcze tylko buty i add. Jak widzicie, mam tu już cały komplet: miecz, hełm, zbroję, czyli dolną i górną część i buty. Dobrze, klikam teraz sobie tutaj, tutaj i Klikam sobie na to. Jak wiecie, gram na survivalu, ponieważ no, na kreatywie trochę się nie opłaca grać, właśnie żeby stworzyć taką zbroję. Dobrze. Przepraszam za te powiadomienia, ale no. Dobra. Ja Wam teraz pokażę ogólnie, co za różnica jest pomiędzy mieczem tym, a pomiędzy mieczem tym. Wyjmę ten zwykły miecz. Gdzie jest ten zwykły miecz? Jest tutaj, dobra. A ja zaraz do Was wracam, bo jak widzicie jest noc, a ja chcę, żeby był dzień i żebyście wszystko widzieli. Jak widzicie, zrobiłam dzień za pomocą, po prostu położyłam się do łóżka. Teraz pokażę Wam szansę pomiędzy, raczej różnicę, nie szansę, różnicę pomiędzy tym mieczem a tym. Dobra. O, tutaj już mamy zwierzę. Pójdziemy tam do krowy i zobaczcie, mam ten miecz, który zrobiłam, czyli podrobiłam. Zabiję nim. I jak widzicie, tutaj wystarczy uderzyć krowę raz. I już masz, jakby to można powiedzieć, zrobioną sprawę. A teraz spróbujemy zabić kurę tym oficjalnym. Widzicie, muszę parę razy klikać, żeby... Jeszcze nie kliknęłam, ale pokażę wam. O, widzicie, muszę parę razy klikać, żeby zdobyć, żeby zabić tą kurę. Jak widzicie, różnica jest duża. Jeśli są pytania, o co chodzi, dlaczego ten miecz, który zrobiłam, który teraz mam w ręku, jest jakby to bez tej zielonej kreski, a ten jest z tą zieloną, ponieważ ten oficjalny miecz kiedyś się wyczerpie, a ten nigdy. Tego możecie mieć ile chcecie przez całą grę, on i tak się nie wyczerpie. No dobra. Przejdźmy do drugiej części mojego odcinka, który chciałam Wam wytłumaczyć.
Część mojego odcinka to, jak wiecie, oczywiście nie wiecie, ale no, to jest ta kreska zielona na dole ekranu, długa, podpisana liczbą 4. Więc to oznacza, który mam ogólnie level. Jeśli chcecie zobaczyć, który macie dokładnie level, wchodzicie w Play. Ja mam tutaj napisany drugi level, a ta czwórka oznacza po prostu, ile mamy tego fejmu w tym szarym pasku. Ja, jak widzicie, mam już no większą połowę i jak już zbiorę sobie tego fejmu więcej, to zamieni się ta czwórka na piątkę. Ja Wam mogę ogólnie pokazać, jeśli chcecie się zapytać, jak działa to, jak się zbiera, to po prostu musicie polować na zwierzęta, możecie łowić ryby i wtedy właśnie tak zdobywacie fame. W tym odcinku to by było na razie chyba na tyle, ale ogólnie chciałam Wam powiedzieć, że bardzo się ta aplikacja opłaca MCP Master, ponieważ to jest moje takie jakieś słowo, zdanie. Bardzo mi się ta aplikacja podoba, ponieważ można sobie dobrze, bardzo dobrze z nią radzić i myślę, że jest bardzo, bardzo funkcjonalna. I tak na sam koniec chciałam bardzo podziękować za ten odcinek. Jeśli chcecie trzeci odcinek z serii Minecraft, dobijcie 10 łapek w górę, bo ja na razie, jak wiecie, zaczęłam i nie chcę po prostu od Was jakiejś liczby, nie wiem, nie z tej ziemi. Więc mam nadzieję, że pomogłam i do zobaczyska w następnym odcinku.